Ryby i lew. Lew z bajki o królu dżungli, a ryby z opowieści z głębin oceanu emocji. Lew chce blasków, braw i stałego aplauzu. Ryby wolą głębie, ciszę i subtelne gesty. Na początku przyciągają się jak ogień i woda. Jeśli się nie spalą lub nie utopią, to mogą uzupełniać się nawzajem. Ryby dają lwu coś, czego on nie zna, empatię bez warunków. A lwy uczą ryby, jak się nie bać być widocznym i odważnie mówić: tu jestem. Oczywiście bywa, że lew ma wrażenie, że ryby są z innej planety, a ryby czują się przy nim jak w teatrze jednego aktora. Ale jak nauczą się słuchać, a nie tylko mówić i wzdychać, mogą stworzyć barwną opowieść o miłości, marzeniach i wzajemnym ratowaniu się z opresji. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, napisz do mnie.